Cześć, siemanko, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj Dogonek883 F2 i dzisiaj też ze mną jest.
Best boy siemano.
No i dzisiaj dla was nagrywamy Minecrafta. Boże. Tak, słuchajcie. Jeszcze takie małe info do was, bo wiem, że większość z was się... Po prostu wam, w większości z was się Minecraft spodobał i pomyślałem, że właśnie nagram takiego Minecrafta dla was. Kilka właśnie, znaczy nie kilka, ile będę chciał odcinków, to tyle nagram, ale wiem, że będzie ich bardzo dużo, ponieważ mam dużą wtedy oglądalność. I dziękuję za wasze te subskrypcje, lajki pod filmami. Szczególnie tym osobom, które mnie zasubskrybowały. Ale dobra, już bez zbędnego gadania, już przejdźmy do serwera.
Dobra.
Masz jakąś informację o twoim serwerze?
Właśnie, wychodzi wczoraj, bodajże, tak, to było wczoraj. Założyłem sobie swój kanał, będę dzisiaj wrzuciłem pierwszy odcinek z Shakes and Future ES32. Powtórzę jeszcze raz. Wczoraj założyłem sobie nowy kanał na YouTube. Będę nagrywał na nim właśnie jakieś SF, jakieś gameplaye, jakieś, nie wiem.
Pierdoły, bajery.
Tak, coś się nagra w każdym razie.
No i tak, no i ja jeszcze chciałem...
Wbijajcie, link będzie w opisie.
No i słuchajcie, to jest Jaś MC, to jest właśnie taki serwer. Do niego IP będziecie mieli w opisie tego serwera, a więc teraz przejdźmy do mapy. Pójdę sobie tu, bo tutaj... Nie chciałem kompasu. O tutaj.
O, to jest łatwe, daję ci to przejdę. Daję ci to przejdę.
Nie, nie mogę grać.
Daję ci to przejdę.
Nie. Słuchajcie, my się oczywiście widzimy w drugiej rozgrywce. Dobra, witam was w drugiej rozgrywce. Musieliśmy... Krótko w sumie poczekałem, ale ja wiecie, nie chcę, żeby się odcinek jakoś wydłużał, czy coś w tym stylu, nie?
Bo musisz kowadło omijać.
No i wiem, tutaj trzeba ogólnie omijać kowadła.
Ależ blisko było.
Aha, magiczne kowadła. LOL, mnie nawet nie tykają! O kurde, było blisko. No i widzimy się w następnej rozgrywce. No i widzimy się w następnej rozgrywce oczywiście, nie? Dobrze, słuchajcie, witam was w kolejnej rozgrywce, gdzie to będą kolory. Mam nadzieję, że nie jestem takim Daltonem, że nie będę umiał rozpoznać kolorów. Oczywiście mogę się skuć, nie, ale... No nie powinno się tak stać. Biała wełna. Nie! Nie doszłem! Nie doszłem! Jaki ze mnie debil. Dobra, widzimy się w następnej rozgrywce oczywiście. Dobra, słuchajcie, jesteśmy w kolejnej rozgrywce, gdzieś chyba będziemy musieli zabijać zwierzęta. A nie, to będzie taka muzyka i będziemy musieli iść do wagonów. W tym jestem bardzo słaby, więc przegram od razu, ja już to widzę.
No i dobiegnę. Co? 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 Jak nie dobiegłem? Przecież dobiegłem! Dobra. Słuchajcie, jeszcze takie małe info do was. Napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie oglądać się jednak rozgrywki, że ja się drę czy coś. Czy jednak chcecie, żebym robił cięcia i żeby odcinek nie trwał jakoś wystarczająco długo, no bo wiecie, jeszcze nie mam zweryfikowanego konta na TA. Już będę... Przecież nie... Mogę tylko nagrać 15 minut, a nie dłużej niż 15. Więc no sorki, będę musiał je zweryfikować, ale widzimy się po cięciu oczywiście. Dobra, witam was w kolejnej rozgrywce. Dzisiaj to będzie takie gówienko, że tak powiem. Wyszłem was za wcześnie. Tutaj trzeba powoli, bo tutaj trzeba dość uważać na to, co się robi. Bo tutaj trzeba też te płyty naciskowe, no a nie właśnie trzeba też uważać. Wcześniej mi troszeczkę dobrze poszło, to był mój rekord największy i najwyższa nota z tego wszystkiego. Z tych wszystkich graczy tutaj, którzy grali. No kurde, musiałem buchnąć, nie? Musiałem, kurde! Jakby co, byle takie... Oczywiście musiałem, nie? Musiałem, bo jak? Ale jestem na 20. miejscu, dobrze. I nawet i to. Właśnie nie wiem, o co w tym chodzi, będę musiał to cholerstwo sprawdzić. Zielona wełna. Czerwona wełna. Nie wiem. Spoko, nie wiem, o co chodzi. Powiem tak. Ta rozgrywka mnie już kompletnie dobiła. A spleef to jest jeszcze coś lepszego. Chyba to jest spleef, nie wiem. Nie wiem, trzeba będzie sprawdzić. A nie, dobra, to jest to, że coś podobnego jak TNT Runa, to dobra.
Jakby co, to mnie wszystko dobija i znowu muszę zrobić cięcie i witać was w kolejnej rozgrywce, no. Dobrze, słuchajcie, witam was w kolejnej rozgrywce, której bardzo nie lubię, której wręcz nienawidzę. Ale dobra, już lecimy z tym koksem. Ma ktoś narkotyki? Nie, żartuję z tymi narkotykami, no ale wiecie, zawsze coś, nie? Kurde, gorzej mi chyba Minecraft nie mógł zlażyć, co nie? A ciekawe, co się stanie, jakbym tam wyskoczył. Co by się wtedy stało? Ale dobra, ja już tutaj nie będę się jakoś rozczulał nad tym. Spoko. Biegnij, koniu! Biegnij, konik! Biegnij! Biegnij, konik! Dawaj na ostrych zakrętach, driftujesz, driftujesz! No jak zwykle, musiałem przegrać, nie? O Jezu. Nie, tylko nie to! Tylko nie to! A dobra, już trudno. O co w tym cholerstwie chodzi? Dobra, słuchajcie. Dałem pooglądać jedną rozgrywkę chociaż. Się nacieszycie z wzrokiem. Chociaż troszeczkę. I mówię, tak jak pisałem, tak jak mówiłem na początku, pisać mi w komentarzach, czy chcecie jednak te rozgrywki oglądać, czy nie, czy chcecie, żebym je przycinał, ale fajny smok. <gasps> O kurde. Hu, hu, hu. Teraz to się wygłupiam, no ale wiecie, tak czasami. Teraz sobie zamierzam kupić nowy mikrofon i będziecie mnie słychać tak o, więc liczę na to, że kupię sobie go. No kurde, czemu chciałem do niego polecić? Jezu, coś się zbagowało. Oczywiście nie mogę nic zniszczyć, nie? Ale dobra, już zrobię cięcie, żeby nie przedłużać. Słuchajcie, to już kolejna rozgrywka w naszym takim planie jakby.
O kurde. Właśnie muszę tutaj uważać bardzo. Tutaj też się kampią niektórzy. No kurde. No i musieli mnie zabić, nie? No dobra, więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Nie zapomnijcie stawić lajka, subskrypcji pod kanałem i widzimy się w następnym odcinku.